Dla mnie osobiście, dzisiaj prezydenta Rzeczypospolitej, ale przecież do niedawna zwykłego obywatela, polityka dopiero od dziewięciu lat. Lech Wałęsa to człowiek, który był symbolem Solidarności, tej Solidarności lat osiemdziesiątych. Przecież ja pamiętam dziś, jak niemalże płakałem, kiedy odbywała się słynna debata mhm. z panem Miodowiczem jeszcze w komunistycznej telewizji.
Wszyscy trzymali kciuki za Wałęsę wtedy, prawda?
Trzymaliśmy kciuki, tą wielką radość, kiedy, kiedy Lech Wałęsa w sposób ewidentny tą debatę wygrał. Tak?
Wtedy ci, którzy, prawda, bronili, atakowali Lecha Wałęsę, teraz są tymi, w pierwszym szeregu tych, którzy go bronią za wszelką cenę, prawda?
No więc właśnie, no to jest ten paradoks, tak, że ci wszyscy, którzy wtedy odsądzali Lecha Wałęsę od czci wiary, wyśmiewali się, prawda, z jego, z jego różnych przywar i, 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 i braków także, które ja osobiście uważałem za w pewnym sensie naturalne i usprawiedliwione.
Twierdząc, że... Mhm. Mm. Mhm.
Przecież wszyscy wiedzieliśmy, że to nie jest człowiek, który ma wyższe wykształcenie, że to nie jest człowiek, który pochodzi z jakiejś społecznej elity, tak?
Mm. Mhm.
Ale uważaliśmy, że jest to ktoś, kto ma tego specyficznego ducha, w pewnym sensie bohaterstwa, ale także tego ducha przywódcy, któremu zwyczajnie ta prezydentura się należy.
Mhm.
Ja byłem przekonany, że tak właśnie jest, że to jest właśnie ten człowiek, który, który buduje wolną Polskę, dlatego i w dziewięćdziesiątym roku, i w dziewięćdziesiątym piątym roku ja razem z całą rodziną głosowałem na Lecha Wałęsę.
Mhm. Mhm.
Ja się nie boję tego dzisiaj powiedzieć i broniłem Lecha Wałęsy wtedy przed, przed atakami. I to jest jedna strona tego medalu.
Mhm.
No a druga strona medalu to jest olbrzymi problem. Problem, o którym mówię z żalem. Nie ukrywam, że z żalem, tak?
Mhm.
Bo sprawa współpracy agenturalnej Lecha Wałęsy ze Służbą Bezpieczeństwa mnie osobiście znana jest od, od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy po raz pierwszy zapoznałem się z książką panów Cenckiewicza i Gontarczyka.
No tak, to był taki moment przełomowy tak naprawdę dla wszystkich, prawda?
Pracą naukową, która jest oparta na twardych dowodach. I dzisiaj te dokumenty, które się pojawiają, one nie stanowią dla mnie żadnej rewelacji.
Mhm. Mhm.
Ja mogę wyrazić tylko, tak jak powiedziałem, pewną przykrość osobistą, jako ten, który kiedyś w taki zdecydowany sposób Lecha Wałęsę popierał i który także Lecha Wałęsę jako, jako prezydenta Rzeczypospolitej również przecież, moim głosem także wybranego, szanuję.
Mhm.
Jest mi przykro, że pan prezydent Lech Wałęsa w odpowiednim czasie nie, nie był w stanie zdobyć się na pewien gest wobec Polaków, który w moim przekonaniu sprawę w tym sensie społecznym absolutnie by załatwił. Po prostu wyjść i powiedzieć prawdę. Szanowni Państwo, były trudne lata siedemdziesiąte, byłem młodym człowiekiem, który miał dużą rodzinę, bałem się, zgodziłem się, tak, pobierałem pieniądze, bo miałem rodzinę i chciałem jak najlepiej żyć. No, oczywiście ja wiem, że to jest naganne, ale przyznaję się do tego. Ale potem się przełamałem, zakończyłem to, zdobyłem się na tę odwagę i poszedłem i zrobiłem, co mogłem po to, żeby przyczynić się do tego, żeby Polska była prawdziwie wolna. Ja myślę, że zdecydowana większość naszego społeczeństwa powiedziałaby, Tak. Człowiek się gubi, ale z drugiej strony życie także stwarza szansę. Lech Wałęsa z tej szansy nie skorzystał i co przykre, nie korzysta z niej nadal, bo przecież nawet codziennie de facto <laughs> zmienia swoją wersję zdarzeń.
No właśnie to jest pytanie, ale...
Wałęsa ma tyle lat, ile ma. Jest też człowiekiem no, w pewnym sensie specyficznym, tak jak każdy człowiek ma swoją specyfikę, tak i Lech Wałęsa ma swoją specyfikę i myślę, że obiektywnie patrząc, sprawa ta dla niego jest bardzo trudna, ja bym powiedział wręcz wstydliwa. Tak? Trudno jest dzisiaj powiedzieć, proszę Państwa, przepraszam Państwa uprzejmie, ale przez ostatnie dwadzieścia lat kłamałem.